Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale. Yy, Dzisiaj witam Was bardzo słonecznie, bo u nas jest naprawdę gara, w słońcu jest upał niesamowity, że spokojnie mogłabym wyjść tak, spokojnie mogłabym być w krótkim rękawie, natomiast w cieniu jest jeszcze trochę chłodno, ale już jest sukces, bo nie pada, jest tutaj cieplutko, także super. Yy, I dzisiaj przychodzę do Was z projektem Denko. Uzbierała mi się cała siata. Yy, I chciałabym Wam pokazać, co zużyłam w ciągu tych ostatnich kilku tygodni. E, wiadomo, od poprzedniego projektu Denko. E, także może zaczynajmy. E, pierwszą rzeczą jest szampon Tresemme. Mm, on jest do włosów e, rozdwojonych i, łama i, i, po, i z tendencją do łamania się. Jest świetny, e, uwielbiam szampony tej firmy. Jak wiecie, to jest moja kolejna paczka. Natomiast tutaj trochę Was oszukam, bo tutaj jest dosłownie na raz, na pół raza. Już wam to mówiłam ostatnio, ale jakoś żadne z nas, ani ja, ani narzeczony się nie śpieszymy, że tą końcówkę zużyć, no ale trzeba cisnąć pasa i, i w końcu zużyć. Yy, także szampon. Yy, fajnie nabłyszczał włosy, yy, widać, że ich stan się polepszył po nim. Następnie co tutaj mamy? Następnie mamy też szampon, ale mojego małego, Johnson's Baby. Flaszka pięćset mililitrów starczyła nam naprawdę na bardzo, bardzo długo, yy, no bo mały ma wiadomo mniej włosów niż, niż, niż ja. Um, także to fajne, nie szczypie w oczy, pieni się, ale ta piana jest jakby łatwa do zmycia. Yy, no i co? Fajnie pachnie i, i to chyba tyle. Następnie jest szampon, szampon, lakier do włosów z Tesco. Yy, jest fajny, fajnie trzyma włosy, trzyma je praktycznie cały dzień. No, jest super za tą cenę, bo niecałe czterdzieści pensów. Jest naprawdę bomba, natomiast wiadomo, ja wolę mojego stawca, ale tutaj nie ma. <laughs> Zawsze normalnie zażalenie. Um, taki lakierek, ostatnio wam pokazywałam, że mam następną flaszkę. Dobrze się rozczesuje z włosów, wymywa się, nie skleja ich, nie robi efektu łupieżu, ani efektu takich siwych włosów posklejanych. Także to jest super. Następnie są chusteczki do demakijażu firmy Pure. Te jasne, żółte i, i fioletowe. Obydwa y, rodzaje genialnie zmywają makijaż, nawet najmocniejszy. Y, cały mój tynk y, zmywa super. Zużywam naraz trzy cztery chusteczki, zależy jak mam mocno oczy pomalowane, ile mam tego <laughs> nawalone na twarz. Ym, nie rozmazuje on tuszy do rzęs ani kresek. Y, on jakby, te chusteczki jakby je rozpuszczały i wsysały w siebie. Mam nadzieję, że wiecie, co mam na myśli.
Um, także co, także chusteczki genialne, mam następne opakowania i, i używam. I są bardzo, naprawdę bardzo nawilżone, natomiast trzeba uważać, żeby dokładnie zamykać tutaj tą folię, bo one wysychają po prostu. A tak każde chusteczki. Następnie jest sól do kąpieli Radox. Mm, jakieś y, ziołowe to jest. Ziołowe. E, fajnie zabarwia wodę na taką turkusową, taką wiecie, jak laguna, o coś takiego, także mamy wodę jak, jak laguna, jak, jak z oceanu, taka czyściutka, wiecie o co mi chodzi. Um, I czuć, że ona jest jakby tłusta. Nie wiem, czy wiecie o co mi chodzi, właśnie po nasypaniu tej soli ta woda staje się taka fajna, tłusta, nie taka, nie taka normalna, tylko fajna, tłusta. Yy, nie chodzi o to, że ona zostawia tłusty filtr na skórze, bo nie. Yy, ona fajnie, yy, fajnie, po prostu nie jest ta skóra po kąpieli wysuszona, tak jak czasami mamy właśnie po wodzie. Um, także jest super. Następnie jest y, żel Palmolive, yy, delikatna pielęgnacja, migdał i mleczko nawilżające. Yy, wiecie, że ja kocham Palmolive, jestem w nim zakochana, to jest pół litra i do niego powracam, bo no bo jednak jest niezastąpiony, dla mnie się sprawdza najlepiej, w Polsce go też używałam przez wiele lat, także Palmolive u mnie jest na pierwszym miejscu, jeżeli chodzi o, o moją kąpiel. Idealnie się na niego goli nogi. Następnym żelem pod prysznic jest żel z Asdy, jest jeszcze nawet mokry, bo go ostatnio wykończyłam. Um, mleczko migdałowe i poza zapachem, który nadal jest wyczuwalny, jest śliczny, taki słodki, to on jest do dupy. On jest do niczego, dlatego że on się nie pieni, bardziej by mi się pienił płyn do naczyń i na płyn do naczyń bym lepiej ogoliła sobie nogi, uwierzcie mi. Yy, jeżeli chodzi o taki szybki prysznic, szybką kąpiel, że tylko się wiecie, nie golimy, to spoko, zdałby egzamin. Natomiast jeżeli ja na niego ogoliłam nogi, ja miałam nogi potem podrażnione, swędziały mnie. Wiecie jak to jest, jak są podrażnione. Musiałam potem walić buchtę balsamu, żeby to zniwelować. Konsystencja jest paskudna, jest jak, jak galareta, jak meduza, że jeżeli nawalicie dużo, to wam się spieni, ale to nie o to chodzi, żeby... On kosztował chyba osiemdziesiąt pensów, dlatego go kupiłam, chciałam wypróbować, bo wiecie, że ja lubię tanioszki dobre, ale to jest tanioszka zła, paskudna. Jeżeli nawalimy więcej na rękę, to, to nam po prostu spłynie, bo to jest wodniste i to jest okropieństwo, przestrzegam was, ostrzegam was, odradzam was, wszystko co możliwe, nie kupujcie tego. Do niczego. Następnie jest ym, maska do włosów Pantene, y, dwieście mililitrów, bo dwieście mililitrów, przepraszam, ale mi młody tutaj rzuca wszystkim, y, dwieście mililitrów.
Pantene, mówiłam, jest zarąbista, jest świetna, jest już tutaj same dno. Ja sobie zostawię ten pojemniczek, ała, przyda się na coś, może sobie wsadzę tutaj jakieś, wiecie, do kąpieli takie, takie coś albo coś, w sensie w takim opakowaniu, w sensie jakby kulka albo sól, wiecie o co mi chodzi, takie kostki, bomby, coś takiego, mm, albo co tam coś innego wsadzę. Ja na to znajdę zastosowanie. Um, I sama maska, sama maska jest świetna, ją nakładałam różnie, czasami na pięć minut, bo oczywiście to po polsku nie jest napisane, jest po czesku, jest po, jest po jakiemuś tam, po niemiecku nawet chyba, po jakiemuś też to, to, to nie wiem, niedługo będą pisać żuczkami, po polsku nie łaska, ani po angielsku to nie ma ani słowa po angielsku, także do dupy trochę. Mm. Natomiast sama maska jest sobie świetna, jak mówiłam, nakładałam ją na pięć minut, czasami nawet na dwadzieścia, zależy jak miałam czas. Nakładałam ją też na skórę głowy i nie przetłuszczała, nie obciążała włosów. Włosy były miękkie, lśniące, pięknie pachniały. I co? To chyba wszystko już Wam chyba mówiłam o tej masce, o ile się nie mylę. Także ogólnie maska świetna i będę polowała na następną taką, na pewno zakupię. A starczyła mi na jakiś miesiąc, półtora, coś takiego, gdzie używałam jej jakieś dwa razy tygodniowo. Następną rzeczą jest coś do włosów również, to jest z Glissa, nabłyszczający spray do włosów, który też ma nam dbać o włosy. Co do dbałości, to jest do suchych, zniszczonych włosów. Co do tego, czy on naprawia te włosy, czy je odżywia, to nie wiem, ponieważ ja go zbyt, wiecie, nie używałam go regularnie, tylko jak mi się przypomniało, jak akurat robiłam włosy w łazience i, i, i go <laughs> dostrzegłam, zwróciłam na niego uwagę, to wtedy. Natomiast jeżeli chodzi o nabłyszczenie, on nabłyszcza. Po spsikaniu włosów one były nabłyszczone, bez sklejenia, bez przetłuszczenia. No, to naturalnie były o, po prostu nabłyszczone. Nie wiem, czy zakupię ponownie, bo wiecie, jak to jest z, z tą moją regularnością, systematycznością, także zobaczę. Jak, jak będzie na promo, to na bank, a jak nie, to niekoniecznie. Um, dalej y, zużyte pasta do zębów. Um, to jest firma, bo tutaj utegowałam. Macleans, tak, to jest Macleans. I co jest fajnego, że tutaj, jak widzicie, jest taka pompka i jak ją dusiliście, to tutaj wtedy wypływała pasta i tutaj ten, to coś, co jest w środku, to pchało tą pastę do góry, że widzicie, ścianki tutaj są idealnie czyste, nie jest zapaskudzona, czy wybielało, jak zwykła pasta. Była miętowa, nie była dość mocno miętowa, yy, <clears throat> także co? No także pasta, pasta spoko, ale wróciliśmy do naszej Sensodyny, bo Sensodyna jest jednak dla nas najlepsza, najbardziej ją lubimy, także, ale pasta ogólnie fajna, nie wiem, może jeszcze zakupimy.
Zobaczę, przepraszam. Następną pastą do zębów jest Colgate. To jest dla małego pasta. Yy, ona jest miętowa, natomiast ona jest za miętowa. Yy, nie wiem, kto wymyślił dla dzieci tak mocno miętową pastę, bo ona podchodzi pod taką zwykłą miętową pastę i to jest oczywiście dla dziecka za mocne i młody za nic w świecie nie chciał myć nią zębów, także my ją wykończyliśmy. Yy, to jest pięćdziesiąt mililitrów. No i co? No i pasta jak pasta, no to jest dziecięca, więc cudów nie ma, ale mówię, jak dla dziecka to ona jest zbyt miętowa, ten smak jest zbyt ostry. Następną rzeczą, o tu jest jeszcze jedne chusteczki, jeszcze od Iris Adis mi się zaplątało w szafie, przy przeprowadzce znalazłam. Jest filmik o tych chusteczkach na moim kanale, natomiast wolę Pure niż tą firmę. Dalej do kąpieli jest takiej, to była taka jakby ni to sól, ni to bomba. Takie to jest Yves Rocher. I to jest pieczone jabłko w karmelu mięta. Fajnie woda pachniała. I co? Jakoś tam, wiecie, to jest taki bajer do kąpieli. Mm, miałam jeszcze kokosowe i kokosowe była bomba po prostu. Zamiast wyrzuciłam opakowanie, ale była cudowna. Wodę zabarwiła ta kokosowa y, pastylka na taką, jakbyście mleka dodały i, i świetnie woda pachniała. Także tak. Y, następną rzeczą jest farba do włosów Garnier i o tej farbie albo będzie, <laughs> albo już jest recenzja na moim kanale, ponieważ nie wiem, czy najpierw wstawię projekt Denko, czy ukaże się ta recenzja, zobaczę, natomiast będzie lub jest o tej farbie recenzja. Następnie tu mi młody porozwalał wszystko. Jest krem do twarzy, wiecie, że ja go kocham, Yves Rocher Hydra Vegeta. O nim dziesiątki razy, jest prześwietny. Pudełeczko w ogóle mi się podoba, jest szklany, też sobie zostawię. Jakieś małe kolczyki zawsze można wstawić, albo coś zastosowanie się znajdzie, a co ja coś tam zaraz znajdę. Albo płatki kosmetyczne, o... Dobra, coś wykombinujemy. pięćdziesiąt mililitrów, na razie zrobiłam sobie przerwę od tego kremu, yy, bo już długo go używałam, natomiast do niego na pewno wrócę. On nie jest drogi, bo kosztuje coś około czterdzieści czy pięćdziesiąt złotych. Nie wiem dokładnie, bo to mi mama kupowała, natomiast jest bardzo, bardzo fajny. Ostatnią rzeczą jest yy, żel pod oczy z Superdruga. Yy, zużyty, <laughs> przecięty, jak to ja mam w, yy, w tradycji przecinać wszystkie tubki. Żel świetny, nie ściągał yy, skóry, tak jak zastygnie, wsiąknie, to ściągnie skórę, natomiast on tego nie robił. Natomiast nie zauważyłam poprawy w zmarszczkach czy coś takiego. Nawilżał, nawilżał, bez rewelacji, że taki kremik. I to już byli, był, kochani, mój cały projekt Denko. Yy, dajcie znać, czy mieliście jakieś produkty z tych, o których Wam mówiłam, czy Wam się sprawdziły, czy Wam się nie sprawdziły. Yy, ciekawa jestem, czy ten yy, żel z Asdy tylko u mnie się nie sprawdził, czy też u kogoś innego. Natomiast dobra, ja będę kończyć. Także żegnam się z Wami cieplutko i do zobaczenia w następnych filmikach. Pa, pa!